Pan z wami. Słowo Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się w okolice Tyru i Sydonu. Wstąpił do pewnego domu i chciał, żeby nikt o tym nie wiedział, nie mógł jednak pozostać w ukryciu. Zaraz bowiem usłyszała o nim kobieta, której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, padła mu do nóg, a była to poganka syrofenicjanka z pochodzenia, i prosiła go, żeby złego ducha wyrzucił z jej córki. I powiedział do niej Jezus: pozwól wpierw nasycić się dzieciom, bo niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. Ona mu odparła: tak, Panie, lecz i szczenięta pod stołem jedzą okruszyny po dzieciach. On jej rzekł: przez wzgląd na te słowa idź, zły duch opuścił twoją córkę. Gdy wróciła do domu, zastała dziecko leżące na łóżku, a zły duch wyszedł. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia, dwa czytania. Pierwsze czytanie Ewangelia i można powiedzieć kontrast, bardzo mocno się rzucający, nie wiem, czy żeście to wychwycili. Pierwszy to król Salomon. Z czego go znamy? Z czego? Kto pamięta? Z mądrości. Jeszcze parę dni temu było czytanie o tym, kiedy Salomon wstępował na tron. Bóg powiedział: proś o co chcesz. I rzeczywiście Salomon nie prosił o bogactwa, nie prosił o długie życie, to wszystko, co sobie w życzeniach różnych składamy. On poprosił Boga o mądrość, czyli umiejętność patrzenia tak jak Bóg, bo na tym polega mądrość. Że człowiek widzi tak jak Bóg, nie tak jak człowiek, tylko jak Bóg. Człowiek to kombinuje, patrzy po swojemu, patrzy poprzez pryzmat swojego grzechu, ocenia poprzez pryzmat swojego grzechu, a Bóg widzi serce. Jak znacie Pismo Święte, to wiele jest takich momentów, kiedy Salomon wydaje tak mądre decyzje, wydaje się czasami szokujące, ale bardzo mądre. No i ten Salomon, król, za którego bardzo mocno rozwinęło się królestwo Żydów, królestwo Izraela, jak mówi Słowo Boże, czytane przez Mateusza, na starość zgłupiał. Dokładnie tu jest mowa o tym, że zgłupiał przez kobiety. Mówi się potocznie, że są takie trzy pokusy, trzy pogubienia człowieka.
Worek, korek, rozporek. Worek, kasa. Władza, urzędy, wszystko, co jest związane z majętnościami. Tu człowiek może pogubić bardzo mocno. Korek, alkohol. Alkohol, ale bardziej można było przełożyć na wasz świat, świat wirtualny, hazard, yy, narkomania, czyli można powiedzieć jakiś sposób jakiejś ucieczki od świata, szukanie jakiejś przyjemności. I rozporek, czyli nieczystość. To może być rozwiązłość, życie właśnie zgodnie z pożądaniem swoim, nie stawianie sobie pewnych granic. To może być pornografia, gdzie człowiek wypacza patrzenie na siebie, wypacza patrzenie na kobietę, wypacza patrzenie na mężczyznę. Trzy, można powiedzieć, pokusy człowieka, trzy tragedie człowieka. I akurat w przypadku Salomona, mądrego człowieka, on ulega kobietom. Miał tych żon od groma i ciut ciut. Część z tych żon była obcego narodu, nie narodu żydowskiego, więc czciła swoich bożków i z czasem serce Salomona skłania się do bożków. I zobaczcie, jak zupełnie inna postać w Ewangelii. Syrofenicjanka, którą Jezus, tak jak Żyd, to ciekawa rzecz, ostatnio miałem taką dyskusję z młodymi ludźmi, jak byłem z nimi w górach. Mówią, że musimy kochać Żydów, bo Pan Jezus był Żydem. Mówię, jakim miał być? Dlaczego Bóg wybrał naród żydowski jako naród wybrany? Słowo Boże mówi bardzo jasno. Był to najbardziej lichy naród, najbardziej podły naród, najbardziej mało znaczący naród. A to, że Jezus został Żydem, no Jezus przyjął ludzkie ciało w konkretnej kulturze, w konkretnej historii i tak dalej. To nie znaczy, że Żydzi są jakimś uprzywilejowanym narodem, w sensie, bo Jezus był Żydem, to teraz wszystko Żydom wolno. To nie o to chodzi zupełnie. I Jezus mówi do Syrofenicjanki jak typowy Żyd. Nazywa ją psem. Psem. Bo kiedy mówi o jej dziecku, to jej dziecko kochane, córeczkę, nazywa szczenię, szczenięciem. Nie można da- zabierać dzieciom, dawać psom. Żydzi, przypomnę, nie jedzą wieprzowiny.
Jako zwierzę nieczyste. Arabowie zresztą też nie jedzą świniny, świniny, wieprzowiny. Naukowcy mówią, że to jest bardzo mądre posunięcie, bo jest to jedno z najbardziej niebezpiecznych mięs, które my pożywamy w bardzo dużej ilości, bo jest najtańsze. Świnia ma bardzo bliskie D N A człowieka. Świnia się nie poci, więc te toksyny zostają w organizmie. I jemy to z kiełbaską. I dla Żydów, ci, którzy jedli wieprzowinę, ci, którzy byli poganami, to są psy. Koniec, kropka. Można to wybielać, można to jakoś tam znowu teraz opowiadać, że Jezus miał na myśli takie ładne pieski, a nie takie wilczury. Krótka piłka. Pies, szczeniaki. Ale kobieta, która tak kocha swoje dziecko, że pragnie uzdrowienia dla tego dziecka, jest gotowa przyjąć nawet to, że Żyd mówi do niej pies, twoje dziecko to szczenie, i ona mówi nawet szczeniaki jedzą to, co spada ze stołu dzieci. Ona się godzi na to, żeby Jezus jako Żyd ją niżej traktował, aby tylko uzdrowił jej córkę. Mało tego, ona ma taką wiarę, że Jezus może to uczynić. I teraz zobaczcie, jak to się wszystko odwróciło w Ewangelii. Syrofenicjanka, poganka, a Jezus ją chwali za wiarę. Salomon, król mądrości, król Żydów, trzeci król w kolejce. Po nim na jego synu Roboamie nastąpi rozłam królestwa, z czasem jego upadek. Gość, który miał tyle, tyle talentów, miał tyle łaski Bożej. Można powiedzieć, tyle miał tego Bożego daru i to roztrwonił. A z drugiej strony Syrofenicjanka, poganka. I ona przychodzi, wierzy w Jezusa. Czasami się zastanawiamy, Boże, ty tam ci ludzie się, nie wiem, czy wy się zastanawiacie, czy nie, ja się może zastanawiam czasami, czy tamci ludzie się zbawią, czy tamci się zbawią, czy tamci będą w niebie, czy tamci będą w niebie. A dzisiejsze Słowo Boże mówi, ty się zastanów nad sobą. Zobacz, co masz. Zobacz, co za, jest ci dane. Ostatnio miałem rozmowę z moim uczniem. Coś się pogubiło w jego życiu. Niestety trochę przez winę rodziców jego. Pokićkało się w domu ta sytuacja. Chłopak się pogubił. I mówi, proszę księdza, ja bez Boga dam radę żyć. Wszystko jest kwestia nastawienia myśli, kwestia nastawienia głowy. To wszystko moje nastawienie. A ja mówię, a jaki masz wpływ na to, że dzisiaj wstałeś?
Nie w kontekście tego, że wielu ludzi umarło, tylko że wstałeś z łóżka. Wielu ludzi rano nie jest w stanie wstać z łóżka. I nie mówię tylko o jakichś chorobach bardzo trudnych, mocnych. Mówię choćby o depresji. Pamiętam mojego dawnego lektora, teraz już jest dorosły mężczyzna. Pamiętam, kiedy przychodził depresja, to ja tego nie mogłem zrozumieć. On mówi, że ileś tygodni leżał w łóżku i wył. Wył z niemocy. Mówi, proszę księdza, nie dałem fizycznie rady zejść z łóżka. W ogóle dla mnie to jest nie do pojęcia, jak to można nie dać, nie dać rady zejść z łóżka. No w niektórych przypadkach rano podejrzewał u niektórych depresję taką poranną. Bo rzeczywiście na modlitwę niektórzy nie dają rady zejść z łóżka. Ale to na pewno nie jest to, tylko lenistwo śmierdzące. Ale to jest właśnie to. I mówię do niego, do tego chłopaka, mojego ucznia, czy masz wpływ na to, że chodzisz? Czy sobie to zawdzięczasz? Swojemu pozytywnemu nastawieniu tylko? Pomyślmy, ile żeśmy darów dostali od Pana Boga. Dar wiary, dar życia, dar słyszenia, dar mówienia, dar widzenia, dar tego, że tu jesteśmy ze sobą. I można powiedzieć, co z tym zrobił Salomon, co z tym zrobił Mateusz, co z tym zrobił Bartosz, co z tym zrobił Kuba, Kamil, Kacper i po kolei idąc. Co z tym zrobiłem? Co z tym zrobił Tomasz? I mamy człowieka, nad którym można postawić krzyżyk. Można powiedzieć, to jest ostatni człowiek na świecie, o którym byśmy sądzili, że coś z niego będzie. I taka syrofenicjanka przychodzi i zawstydza nas wiarą. Jezus ją chwali. To jest przeciekawe. Przeciekawe jest życie te kontrastowe takie. Ludzi, którzy mają mnóstwo i to marnują. I ludzi, którzy wydaje się są na końcu, są takimi psami, takimi ostatnimi wobec nas, bo my tu jesteśmy fafarafa, super. I ci ludzie nas wyprzedzają. Jezus powiedział bardzo mocne słowa w Ewangelii, bardzo mocne. Prostytutki, cudzołożnicy i celnicy, czyli kolaboranci, wyprzedzają was w drodze do, do Królestwa Niebieskiego, bo oni uwierzyli. I może warto zadać sobie takie pytanie, czy ja naprawdę wierzę w Boga?
Czy ja naprawdę wierzę Bogu? Bo diabeł też wierzy w Boga. Tylko czy ja wierzę Bogu, że to, co On mówi, jest prawdziwe. Że to, co On mówi, jest, się spełni. Tak jak ta syrofenicjanka. Idę do Jezusa, bo ja wiem, że On to zrobi. Chociaż kultura, chociaż inny język, chociaż, nie wiem, zwyczaje mi, można powiedzieć, utrudniają pójście do Jezusa. Idę, bo ja wierzę. To jest chyba pytanie najważniejsze. Jesteśmy na, praktycznie na przednówku, na przedpolu, na progu Wielkiego Postu. Prosiłem was o to wczoraj, pomyślcie nad modlitwą na Wielki Post. Czyn pokutny to modlitwa też. I może dobrze by było, żebyśmy umieli przeżyć Wielki Post jako ludzie wierzący. Panie, przymnóż nam wiarę. Amen.